Związki mogą być skomplikowane, ale są pewne sygnały, których nie można ignorować. Jeśli zastanawiałeś się kiedyś, czy relacja, w której jesteś, ma sens, ten film jest dla ciebie. Dziś pogadamy o 10 tekstach, które jeśli usłyszysz od swojej partnerki, to czas najwyższy powiedzieć dość. Nie ma co marnować życia na kogoś, kto nie daje ci szczęścia. Zostań ze mną, a pokażę ci, kiedy lepiej się wycofać, zanim będzie za późno.
Numer 10. Ale o co ci chodzi?
Znasz to. Może nie jesteś gościem, który cały czas gada o swoich uczuciach, ale kiedy w końcu zbierzesz się i chcesz się czymś szczerze podzielić, powinno to coś znaczyć. Wyobraź sobie, że w końcu dostałeś awans w pracy. Coś, co naprawdę powinno was oboje cieszyć. A ona? Zamiast skupić się na tobie, przeskakuje do rozmowy o sobie albo zbywa cię pytaniem, ale o co ci chodzi? Serio? Jeśli ciągle czujesz, że twoje sprawy są zbywane albo ignorowane, to znak, że coś jest nie tak. Związek to dwie osoby, a jeśli jej świat kręci się tylko wokół niej, to chyba czas przemyśleć, czy to dalej ma sens. Nie warto marnować czasu na kogoś, kto nie potrafi zainteresować się tym, co dla ciebie ważne.
Numer 9. Jestem teraz zajęta.
Wiadomo, praca bywa wymagająca, ale kiedy zależy ci na kimś, zawsze znajdziesz dla niego czas, prawda? No właśnie. Jeśli jednak twoja dziewczyna ciągle jest zajęta i to za każdym razem, kiedy próbujesz się z nią skontaktować, to coś tu nie gra. Prawda jest taka, że kiedy naprawdę nam na kimś zależy, to znajdzie się czas, nieważne jak dużo ma się na głowie. Oczywiście wszyscy mamy swoje obowiązki, ale jeśli jestem zajęta powtarza się za każdym razem, warto się zastanowić, gdzie naprawdę jesteś na jej liście priorytetów. Jeśli ciągle słyszysz jestem teraz zajęta, zamiast zaraz się odezwę, to może sygnał, że nie jesteś tak ważny, jak myślałeś.
Numer 8. Mój były robił to inaczej.
Serio? Nic tak nie działa na nerwy jak porównywanie do ex. Jeśli twoja partnerka ciągle wspomina swojego byłego i mówi ci, jak to on coś robił lepiej, to nie jest dobry znak. Może to oznaczać, że nie do końca zamknęła tamtą relację i jest z tobą tylko dlatego, żeby nie czuć się samotnie. Jeśli regularnie słyszysz historię o jej ex i to, jak on robił coś lepiej, to warto się zastanowić, czy nie jesteś tylko opcją zapasową na czas, aż ona dojdzie do siebie. Zamiast być w związku, gdzie zawsze jesteś porównywany do kogoś z przeszłości, pomyśl, czy warto tracić na to czas. Zasługujesz na kogoś, kto będzie z tobą tu i teraz, a nie mentalnie siedzi w poprzednim związku.
Numer 7. To twoja wina.
Słyszałeś to już milion razy? To kolejny sygnał, który wielu z nas często ignoruje. Jeśli twoja partnerka nigdy nie potrafi powiedzieć przepraszam i za każdym razem zrzuca winę na ciebie, to znaczy, że czas się zastanowić, czy naprawdę chcesz w tym tkwić.
Związek to gra zespołowa, a nie tylko wskazywanie na kogoś palcem. Kiedy ktoś nigdy nie bierze odpowiedzialności za swoje działania i zawsze szuka kozła ofiarnego, to znak, że brakuje mu dojrzałości emocjonalnej. Jeśli ona nie potrafi przyznać się do błędu, to nie tylko coś tu jest nie tak. To po prostu nie wróży dobrze na przyszłość. Zasługujesz na związek, w którym odpowiedzialność jest po obu stronach, a jeśli jej na to nie stać, może czas poważnie przemyśleć, czy nie lepiej odejść.
Numer 6. Dlaczego nie możesz być lepszy?
Słyszałeś ten tekst? W dobrym związku powinniście się wspierać i pomagać sobie nawzajem rosnąć. Ale jeśli ona ciągle wytyka ci twoje błędy i wady, zamiast być wsparciem, to coś jest tu mocno nie tak. Powinieneś czuć się dobrze we własnej skórze, będąc z kimś, kto cię szanuje. Jeśli ona non-stop cię krytykuje i nigdy nie docenia, to przestań się oszukiwać. To nie jest relacja, która ci służy. Jeśli słyszysz słowa typu „dlaczego nie możesz być lepszy?” zamiast wsparcia, to może czas poważnie zastanowić się nad zakończeniem tej relacji.
Numer 5. Nie mam nikogo innego.
To zdanie może wydawać się niewinne, ale w rzeczywistości może być oznaką manipulacji. Bycie w związku to jedno, ale jeśli ona traktuje cię jak swojego osobistego terapeutę, to jest już zupełnie inna sprawa. Jeśli ona ciągle zachowuje się jak ktoś, kto potrzebuje pomocy i oczekuje, że zawsze będziesz tym, który wyciągnie ją z kłopotów, to znaczy, że w tej relacji coś jest mocno nie tak. Nie jesteś tam po to, żeby ciągle rozwiązywać jej problemy, a taki związek to prosta droga do frustracji i wypalenia. Zasługujesz na coś więcej niż ciągłe gaszenie jej pożarów. Czas spojrzeć prawdzie w oczy i zastanowić się, czy to naprawdę to, czego chcesz.
Numer 4. To nic nie znaczyło.
Nie ma chyba nic gorszego niż dowiedzieć się, że twoja partnerka cię zdradziła. I jeśli próbuje to bagatelizować, mówiąc, że to nic nie znaczyło, nie daj się na to nabrać. Zdrada to ogromny cios, po którym zaufanie praktycznie się nie odbudowuje. Wierność i zaufanie to fundamenty każdego związku, a jeśli ona zniszczyła twoje zaufanie, to nie ma sensu łudzić się, że wszystko wróci do normy. Nawet jeśli próbuje ci wmówić, że to był jednorazowy błąd, zastanów się, czy naprawdę chcesz żyć z kimś, kto tak łatwo przekreślił waszą więź. Zdrada to trauma, która często zostawia trwałe ślady i najlepsze, co możesz zrobić, to zakończyć ten rozdział jak najszybciej.
Numer 3. Jesteś zbyt wrażliwy.
Słyszałeś to od niej, kiedy próbowałeś poważnie pogadać o czymś, co cię zabolało? Zamiast wziąć twoje uczucia na serio, robi z ciebie kogoś, kto przesadza. Takie gadki to klasyczny sposób na zbagatelizowanie twoich emocji i sprowadzenie cię do roli tego przewrażliwionego.
W związku powinniście się nawzajem wspierać, a nie podcinać sobie skrzydła. Jeśli ona ciągle cię gasi i mówi, że jesteś zbyt wrażliwy, to coś tu mocno nie gra. Nie ma sensu być z kimś, kto nie potrafi szanować twoich uczuć. Jeśli ciągle słyszysz ten tekst, to może czas poważnie przemyśleć, czy warto w to brnąć dalej.
Numer 2. Rób jak mówię.
Jeśli twoja partnerka zaczyna decydować o tym, co robisz, z kim się spotykasz i jak spędzasz czas, to jest już bardzo źle. Planowanie wspólnych rzeczy to jedno, ale gdy ona narzuca ci swoje decyzje, nawet kosztem twoich własnych planów, to znak, że sprawy idą w złym kierunku. W związku oboje powinniście mieć coś do powiedzenia. Jeśli ciągle czujesz, że musisz robić to, co ona chce, a twoje potrzeby są na drugim planie, to przestało być partnerstwem. Jeśli zamiast „co o tym myślisz”, ciągle słyszysz „rób jak mówię”, to może czas poważnie przemyśleć, czy taki układ ci odpowiada.
Numer 1. Zdradzasz mnie.
Oskarżenia o zdradę bez żadnych dowodów to nie żarty. Jeśli twoja partnerka ciągle podejrzewa cię o niewierność, mimo że nie dałeś jej do tego żadnych powodów, to czas powiedzieć sobie jasno, to nie jest normalne. W związku powinno być zaufanie, a nie ciągłe podejrzenia i kontrolowanie. Jeśli ona zaczyna grzebać w twoich wiadomościach, śledzić każdy twój krok i robić z tego dramat, to nie ma sensu tego ciągnąć. Nikt nie chce żyć pod ciągłą presją i w atmosferze podejrzeń. Jeśli tak wygląda wasza relacja, lepiej zakończyć to już teraz. Nie ma co się oszukiwać, to nie związek, to więzienie. Rzuć ją i znajdź kogoś, kto naprawdę ci zaufa. Podsumowując, jeśli słyszysz którykolwiek z tych tekstów, to nie czekaj. Zostaw ją i nie oglądaj się za siebie. Nie ma sensu tracić czasu na relację, która cię niszczy. Zasługujesz na kogoś lepszego. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co kobiety naprawdę kochają w mężczyznach, sprawdź nasz poprzedni film. 6 rzeczy, które kobiety kochają, ale robi to tylko 1% mężczyzn. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.